O, Poipole, co ty tu masz? Ciekawe. Akurat Słońce i Księżyc. Skąd ty to wziąłeś? Przecież już takich nie sprzedają. O rzecz, oryginalne, nieźle. No to otwieramy. Co będzie w środku? Nie mam pojęcia, zawsze jest jakieś losowe coś. Dwa wziąłem. Okej, Barbocz, mam, nie wiem, mam, mam, nie mam, mam. Na pewno nie mam, wow! Mam, nie mam, mam, nie mam chyba. No i tyle. To jest pierwszy boosterek. Ładnie, ładnie. Zobaczymy, czy prawa, lewa ręka Poipola trzyma coś jeszcze lepszego. Być może, kto wie, kto wie. O, jak super! Lubię tego Pokemona. Nie dotarłem jeszcze do niego odcinka z Poipolem, albo dotarłem i już nie pamiętam. Proszę mi nie spoilerować, ja oglądam Słońce i Księżyc. Ultra Przygody, mimo że jestem na Pokémon Johto Liga Czempionów, coś takiego. Dobra, Deep Island nie mam, na pewno nie mam. Mam. W sensie, to znaczy, że mam, czyli że nie miałem wcześniej. Znaczy, miałem wcześniej, o. Nie mam. Czyli mówię, mam, to znaczy, że powtórka w sensie wyglądu ogólnego, a nie wyglądu zupełnego, bo wygląd zupełny rzadko się powtarza. Na pewno nie mam. Nie mam. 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 Co to jest? Ha? A to ciekawe. Nie mam. Nie mam. Dobra, jeszcze Poipole się nie wylosował. On tu nic nie ukrywa za bardzo. Jestem jeszcze ciekaw, jak to wygląda, bo jeszcze nie otwierałem. Dopiero na nagraniu. To jest wielka podkładka na osu. Ogromna wręcz. Przepiękna sprawa. Nie zmieści się w kadrze, dlatego, że tak powiem, postawię to. I ja muszę koniecznie posprzątać pokój z kurzu, bo to się zakurza, a ja dbam o takie rzeczy. Przepiękne. Oczywiście, jak się pewnie już domyślacie, byłem dzisiaj na targach fantastyki. I to nie wszystko. Poipole ma kompana. Wiem, Pikachu był w anime, ale to jest Kimi no Boken. Moja historia, moja przygoda. Więc tego. Dozo.